W przeciwieństwie do Soli Ziemi Czarnej, Perła jest takim filmem narracyjnie zdecydowanie prostszym, zdecydowanie bardziej poetyckim, zdecydowanie bardziej kameralnym, zdecydowanie bardziej poświęconym rytuałom dnia codziennego i śląskiej obyczajowości. Jest tam zdecydowanie mniej takich wątków patriotycznych, narodowych, politycznych. Film jest zbudowany jakby na zupełnie innym poziomie, takim poziomie, powiedziałabym, bardziej przy ziemi, cokolwiek miałoby to znaczyć. Jest też filmem niezwykle obrazowym. Obrazowym w podwójnym tego słowa znaczeniu, to znaczy z jednej strony faktycznie takim wizualnie niezwykle wrażliwym. Proszę zwrócić uwagę na kolory, na to, że ten szary, brudny Śląsk od czasu do czasu przejawia taką, czy też wykazuje taką niesamowitą intensywność kolorystyczną. Szczególnie takim atrybutem dla tej barwności, czy dla tej kolorystyki bardzo istotnym jest czerwone jabłko. Proszę też zwrócić uwagę na takie też, i tutaj mamy tę obrazowość w drugim tego słowa znaczeniu, takim dosłownym, na takie nawiązania malarskie. Dosyć ewidentnym jest nawiązanie opalających się kobiet na drodze jakby między osadą a kopalnią. One są ewidentnie wzięte z impresjonistów francuskich. Nagie kobiety na trawie oparające się, nawet w sposobie inscenizacji tego zobaczą Państwo, że ta obrazowość jest taka momentami bardzo dosłowna. Też obraz nam bardzo dużo mówi o stanie, czy też o kondycji naszych bohaterów. Akcja filmu dzieje się częściowo nad ziemią, częściowo pod ziemią. Pod ziemią odbywa się strajk. Proszę zwrócić uwagę na coraz bardziej czarne twarze bohaterów. To oczywiście z jednej strony pokazuje upływ czasu, to, że ten węgiel ich tam coraz bardziej obsypuje, ale z drugiej strony pokazuje, że oni są tacy coraz bardziej zdesperowani, prawda? Ta czerń, intensywność tej czerni oddaje ich desperację i oddaje ich tak naprawdę dużo lepiej, niż gdyby to opisywać słowami, niż gdyby to włączyć w dialog, niż gdyby oni między sobą mieli teraz nagle prowadzić jakieś rozmowy na temat, jak to oni są zdesperowani, to o wiele silniejszym środkiem wyrazu jest ta coraz bardziej intensywna czerń ich twarzy i z tej czerni wyzierające takie białe, przekrwione oczy. No, obraz jest momentami faktycznie taki wręcz makabryczny, ale intensywny.
Akcja filmu, no to Państwo zobaczą, ale ten kontekst jest może tutaj istotny. Generalnie rzecz biorąc chodzi o strajk. Strajk, który w filmie odbywa się w fikcyjnej kopalni Zygmunt. Tak naprawdę było to kręcone w kopalni Wieczorek. I poszczególne takie elementy fabularne są osadzone w jakichś realnych historiach. Ale to nie jest tutaj jakby sfilmowany jakiś konkretny strajk, który rzeczywiście się odbył. Zresztą, kiedy na ten temat czytałam, to nawet relacje na ten temat są różne. To znaczy na przykład Kutz mówi, że coś wymyślił, a potem jakiś historyk mówi, że ach, podobna historia miała miejsce w rzeczywistości. Natomiast, tak jak mówię, to nie jest sfilmowanie jakiegoś faktycznego, historycznego wydarzenia, aczkolwiek takie, powiedziałabym, elementy historyczne się tam przejawiają. Ten strajk, znowu wracam do tego, że jest rok 71, czyli po roku 70. Prawda? Ten kontekst strajku jest tutaj takim kontekst, jest taki, powiedziałabym, chwiejny. To znaczy z jednej strony film opowiada nam o skutecznym strajku, co w 71 roku mogło być odebrane dwuznacznie, ryzykownie. No, a z drugiej strony to, co jakby broni reżysera w oczach władzy, to jest po pierwsze to, że oni nie strajkują przeciwko żadnej władzy państwowej, partyjnej czy regionalnej, a strajkują przeciwko prywatnemu właścicielowi kopalni, no i na dodatek Niemcowi, prawda? Więc to ewentualnie jest w stanie taką metodę jak strajk nawet w roku 70 czy 71 legitymizować. A po drugie, ten przełom roku 70 i 71 ze względu na pochodzenie Gierka ze Śląska i jego duży, powiedzmy, szacunek dla tego regionu, to był taki względnie niezły moment do kręcenia filmów śląskich, pokazujących też etos górnika i przedstawiających górnika w pozytywnym świetle, no bo nie ma wątpliwości, że ci nasi bohaterowie, mimo albo dlatego, że znowuż to zależy od interpretacji, ale nie ma wątpliwości, że ci nasi strajkujący górnicy są bohaterami pozytywnymi. Natomiast cenzuralnie najwięcej uwag wzbudziła erotyczna scena pomiędzy Jasiem a jego żoną. Scena z dzisiejszego punktu widzenia być może łagodna, podówczas traktowana obyczajowo, jako obyczajowo trudna do dopuszczenia. Przy czym to, co jakby, to na co należy zwrócić uwagę, to jest to, że ta erotyczna scena odbywa się w ramach małżeństwa, tak? To nie jest żadne cudzołóstwo. Mamy zresztą bardzo piękną, czułą, taką dyskretną, intymną scenę, być może zbyt intymną faktycznie, między mężem a żoną. Żona gra Łucja, męża gra Olgierd Łukasiewicz, to Państwo zobaczą natychmiast, natomiast ciekawa jest postać aktorki, która się wcieliła w rolę żony, czyli żona ma na imię Wichta, Łucji Kowolik, dlatego że to jest chyba jedyna jej znana rola. Łucja Kowolik później wyemigrowała, już się w polskich filmach nie pokazywała. Co istotne, Perła prezentuje jeden z niewielu w polskim kinie obrazów szczęśliwego małżeństwa i szczęśliwej rodziny. Tu nikt na nikogo nie krzyczy, nikt nikogo nie bije, nikt się z nikim nie kłóci, wprost przeciwnie. Jest to oczywiście rodzina bardzo patriarchalna i to też Państwo zobaczą bardzo szybko w scenie chociażby mycia nóg mężowi przez żonę. Ale to jest taki patriarchat bardzo czuły, to jest patriarchat pełen miłości, pełen wzajemnego szacunku. Niektóre feministki też, słynna scena też z Perły w koronie, to jest scena z po łódzku, nazwijmy to kotletem mielonym, po śląsku z karbinadelem. Feministki zarzucały Kutzowi, że kiedy ojciec dzieli ten karbinadel, to bierze dla siebie kawałek i daje po kawałku swoim synom, a żonie nie. No i to miał być taki dowód na to, że to jest taki wstrętny patriarchat. Ale ta rodzina, którą widzimy, jest rodziną niezwykle szczęśliwą i w tym sensie no, inną od wielu polskich rodzin, które widać w filmie. Żona Jasia jest takim śląskim wcieleniem matki Polki. Matki Polki, dlatego że matka Polka zawsze jest matką synów. No, nie ma takiej matki Polki w polskiej literaturze, polskim filmie ani polskiej kulturze, która byłaby matką córek. Więc Jasiowa ma dwóch synów i męża. Matka Polka poświęca się dla sprawy, za którą walczy mąż. Tak, czy też mąż, partner, ojciec, syn, w każdym razie ten mężczyzna, którego ona bierze pod swoją opiekę. I tak też jest tutaj. Jasiowa jest silną kobietą, która też się poświęca i angażuje w sprawę, za którą walczy jej mąż, ale co znowuż charakterystyczne dla matki Polki, czy też w tym wcieleniu matki Ślązaczki, Jasiowa walczy, czy też cały ten swój angaż realizuje w obrębie życia domowego. Prawda? Ona nie schodzi do tej kopalni, ona tam nie strajkuje, tak samo jak prawdziwe matki Polki nie szły z bagnetami na powstanie. Prawdziwe matki Polki wychowywały swoich synów na patriotów, wspomagały mężów, opłakiwały ich śmierć. I tak samo jest tutaj, to znaczy wyprzedzę fakty, nikt nie umiera. Przynajmniej z tego no, Jest tam jedna śmierć i zresztą piękna scena pogrzebu, ale wszyscy pierwszoplanowi bohaterowie przeżywają. Także na tę relację męskości i kobiecości chciałabym, żeby Państwo zwrócili uwagę, dlatego że ja się absolutnie nie zgadzam z tymi takimi zarzutami o patriarchacie. Owszem, tam jest patriarchat, no bo cóż ma być w międzywojniu na Śląsku, prawda? To nie będzie, ta kobieta nie pójdzie realizować swojego równouprawnienia, wyciągając węgiel z kopalni. Natomiast rzeczywiście mamy do czynienia z jednym z niewielu obrazów w polskim kinie szczęśliwego, spełnionego związku małżeńskiego na dodatek kobiety, mężczyzny i ich dzieci. To, co jest takim krytycznym momentem w Perle w koronie, bo mówiłam Państwu, że te filmy z początku lat 70. są w większości filmami z takim spojrzeniem krytycznym na Polskę, polskie społeczeństwo, to widoczne rozczarowanie Polską. To rozczarowanie to nie jest rozczarowanie Polską współczesną lat 70. oczywiście, bo ze względu na to, że akcja filmu dzieje się w okresie międzywojennym, ale okazuje się, że wygranie powstań śląskich i przyłączenie Śląska do Polski z perspektywy przynajmniej niektórych bohaterów nic im nie dało. Nic dla nich osobiście nie zmieniło. I ten wątek zostaje powiedziany, on nawet się nie pojawia gdzieś tam na marginesie, ani między wierszami. To jest powiedziane wprost. I to rozczarowanie jest takim tekstem, który należy odczytywać na dwóch poziomach. Znaczy z jednej strony na tym poziomie historycznym rozczarowani są Ślązacy, nie wszyscy, prawda? Są tacy, dla których sam fakt przyłączenia Śląska do Polski jest wartością samą w sobie, ale są tacy, którzy są rozczarowani i mówią, to nam nic nie dało. Ale z drugiej strony to rozczarowanie Polską można też odczytywać krytycznie w stosunku do Polski współczesnej, w ogóle jako rozczarowanie Polską, rozczarowanie polskością. I stanowi ono też taką przeciwwagę do wiodących mimo wszystko w polskiej kulturze powojennej takich nurtów romantycznych i pronarodowych. Jeśli spojrzymy na kinematografię polską, to ten nurt taki pronarodowy, proromantyczny, propatriotyczny reprezentował przede wszystkim Andrzej Wajda. Natomiast Kutza bardzo często postrzega się jako tego twórcę, który prowadzi z Wajdą dialog. Ten dialog się gdzieś zaczyna pomiędzy Popiołem z diamentem a Nikt nie woła. No, kiedy ówcześni widzowie odczytywali bohatera Nikt nie woła jako taką krytyczną odpowiedź na Maćka Chełmickiego z Popiołu i Diamentu. I to był taki moment, kiedy ten wajdowsko-kucowski dialog być może został zainicjowany. I podobnie jest z Perłą w koronie. Niektórzy krytycy odczytywali to rozczarowanie Polską, które jest w Perle w koronie widoczne i jawnie czytelne, nie trzeba czytać między wierszami. Odczytywali to właśnie jako krytyczną odpowiedź na takie pronarodowe czy propatriotyczne głosy, chociażby głoszone przez Andrzeja Wajdę.